No hej, dla was minęła godzina, a dla mnie minęło troszeczkę więcej czasu. Macie odcinek bonusowy, w którym w międzyczasie ćwiczyłem taktyki i innego rodzaju rzeczy, a efektem tego są to oto skrzynki, które będziemy otwierać właśnie sobie teraz, a jutro dostaniecie odcinek z tego, co się nauczyłem. Także taki mały bonus, ale jak najbardziej myślę, że fajny. Także otwórzmy sobie te cztery skrzynie i zobaczmy, co tutaj w ogóle z takich skrzyń może lecieć. Troszeczkę expa, pieniążki, exp. No dobrze. Zobaczmy, co tutaj dalej będzie lecieć. Nie wiem, czy to jakoś się kumuluje, czy powinniśmy zawsze trzymać trzy skrzyneczki i one powinny schodzić, no ale tutaj jest jakaś większa wartość. Exp, pieniążki. No zobaczmy, to powinno wyglądać na epic, no ale powinna być taka najmocniejsza, ale nie wiem, czy to tak działa, jak myślę. Chyba nie, chyba to jest po prostu... A nie, troszeczkę lepsza nagroda. Ech, no i zobaczmy, czy ta skrzynia, która była tutaj na czwartym miejscu, po prostu będzie miała jakiś super loot. Więc już widzimy, że jeżeli się zastanawialiście, czy ta czwarta skrzynia daje nam coś więcej, przez to, że jest na takim fioletowym tle, no to się okazuje, że nie. Także no, myślę, że warto poczekać do jutra na kolejny odcinek. Taki mały teaser tego, że coś tam ćwiczyłem. No to nic, trzymajcie się i do zobaczenia, papa, hej!